Jestem najebany. Witam w drugim vlogu. Dzisiaj wybrałem się do Monte Carlo. Przywitam, to tak jakby to była dla mnie taka oczywistość, że gdzieś wyjechałem, a ja podróżuję generalnie raz na trzy lata, także proszę się nie przyzwyczajać. To jest tylko taki wypadek przy pracy. W kolejnych vlogach będę z powrotem zamulał dupę w Warszawie.
Festiwal filmów streamingowych.
Bardzo możliwe, że się pomylili, że mieli zaprosić tutaj kogoś innego. Może myślą, że jestem Rezim, ale nie będę ich wyprowadzał z błędu. Oj, przepraszam, że mnie widzicie w takim stanie, nie wiedziałem, że tu się nagrywa. Tym pływałem, na tym ciągnąłem, a
Ten samochodem jest mój. No tym pierwszym.
przeżyłbym taką presję, żeby mieć G-klasę, motorówkę.
To nie jest G-klasa, Defender. I tam też szmatę fioletową. Tam szmata jeszcze fioletowa.
To jest po prostu pobity człowiek.
Jakby nie tak gorąco.
A blowek ma ruskiego.
No cóż, jaki youtuber, taki szampan.
My w Monte Carlo maliny jemy tylko w taki sposób. Wow. Tutaj trzeba wpisać, ile ma się centymetrów kutasa. Lniane ciuchy, lniane garnitury są zajebiste. W ogóle jestem spocony. Troszeczkę jestem spocony, ale mało.
I co? Jesteś spocony czy nie?
Nie jestem spocony.
U S uh, did a, a study, which they do. And by the way, the our attention span is equal to the goldfish.
Monte Carlo, Monako, to w tym właśnie miejscu James Bond był kręcony, a konkretnie Casino Royale. Polecam robić drzemeczki. I uciekam z niej, bo po prostu jestem najebany.
No, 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 stay with me. Ooh, everybody was... Ok. Voilà, ça y est. Ça va?
Thanks, merci beaucoup.
Bo zastawiali tymi gratami, po prostu przejść się nie da. Skarpetki Adidasa do butów Nike'a. Trap life. A wy co? Dalej margaryna z Biedronki. Zaskakująco słabo ludzie tutaj po angielsku mówią. To jest w ogóle taka chyba narodowa cecha Francuzów, że oni specjalnie mówią po francusku, a nie po angielsku. W tęsknocie za czasami, gdy to francuski był tym głównym językiem. A dzisiaj wieczorem mamy galę, smokingi, fraki, moi drodzy. Garnitur, który nosiłem do tej pory, był tylko taki casualowy. To było tak, jakbym się po prostu ubrał na W F w porównaniu do tego, co założę dzisiaj. Dzisiaj wjeżdża legendarny garnitur z polityki, ale niestety żółtego krawatu nie mam.
Mam tylko jakiś taki boomerski w paski, więc nie wiem, czy wypada w ogóle takie coś zakładać. Tak kurczę, myślałem, że nie będę chciał robić vlogów na tym kanale. Tak na początku myślałem sobie o, o tym, że powrócę do filmów komediowych, no ale przypomniało mi się, że moją jedną z największych bolączek, gdy prowadziliśmy ten kanał, to było właśnie to, że nie mogłem tam pokazać w ogóle takiego prawdziwego siebie. I, i taki kanał uniemożliwia właśnie zbudowanie mm, społeczności, tak jak mówiłem w poprzednim filmie. To można spojrzeć sobie też po innych kanałach scenkowych w Polsce, że żaden z tych kanałów nie ma zbudowanej takiej silnej grupy widzów, która jest zżyta, która utożsamia się jakoś mocno ze swoim twórcą. To jest trochę tak jak z aktorami. Ogląda się te filmy, kojarzy się tych ludzi, ale się z nimi człowiek jakoś nie brata, bracie i siostro. Wszystko w budowie. Bardzo dużo jest tutaj, kurczę, porozkopywane, ale nawet taka uliczka, która jest już zniszczona, jakaś taka na uboczu, to nawet tutaj jest porządek. W sensie mam na myśli, nie ma żadnych śmieci na ziemi. Kurwa, jestem spóźniony na galę oczywiście. Klasiko. Ten jak się odjebał w ogóle. Jaki frak. Każ jedną rzecz, która nie pasuje do obrazka.
To ja.
<laughs> Najbardziej krem. O, dobrze, zastąp. Idź sobie tam, ja nie chcę na tą ściankę iść. Najbardziej.
Jedziesz, jedziesz.
Nie, o nie. Jesteście świadkami mojego skrępowania. Przeżyjcie razem ze mną to. To i taki kozak jesteś? Jak będziesz po drugiej stronie? Proszę, can I have with my viewers? Chcę z moimi widzami. Jesteście też na ściance. Wojna kamer.
Staniesz jeszcze na chwilę na ściankę, żebym miał twoje przebitki.
No nie wiem, zobacz. Jakby Pudelek spytał, to by może stanął.
Dobra, i na
Oh, wow.
Ludzie to są jednak obrzydliwie bogaci, no.
Szkoda, że nie jestem człowiekiem w takim wypadku.
To jest tak, że mają kilka osób, mają tak na zmianę, żeby się mogli wymieniać po prostu, nie?
A, no to dzielone z kimś to nie tak fajnie. A. Ale co, jest jakiś autentyk z filmu, czy coś takiego? Oni w ogóle żadnych furtek i drzwiczek tu nie zamykają. To jest nie do pomyślenia w Polsce, żeby tak się działo. A kiedyś nad tą wodą siedział pewien rybak. Podszedł do niego pewien biznesmen i zapytał go:
Stary, dlaczego łowisz ryby w południe? Dlaczego nie przyjdziesz rano, kiedy nie ma innych rybaków, nie ma konkurencji?
a po co? Spytał rybak.
No jak to po co? Po to, żeby móc więcej złowić ryb, żeby mieć więcej pieniędzy.
A po co?
No po to, żebyś mógł sobie kupić jakąś łódkę, wypłynąć na wodę, wtedy łowiłbyś jeszcze więcej ryb.
Ale po co?
Kurwa, no po to, żeby zatrudnić jakichś pracowników, żebyście mieli kilka łodzi, żebyście zrobili całą flotę. Wszystkie ryby wydobywane na tej wodzie mogłyby należeć do ciebie, mógłbyś zarobić kupę szmalu.
Po co? Spytał rybak.
No po to, żebyś mógł kiedyś sobie przyjść i na spokojnie po prostu usiąść nad wodą.
Zajebista historyjka. E, widziałem ją, jak byłem na wystawie Banksy'ego w Warszawie. Dlatego jeżeli, kurczę, macie jakieś, oglądacie influencerów, zazdrościcie ludziom pieniędzy, fajnych samochodów, drogich ubrań, mie-, miejcie to w dupie, to, to jest nieważne, to jest sztuczne, to jest nietrwałe, to nie zmienia nic. To nie jest w ogóle powód do tego, żeby czuć się gorzej. Są panowie szczęśliwi? Jak nie, to niech się odwróci pan. W lotnisku w Monachium są na maksa dziwne ręczniki, bo myślałem, że to się wyrywa generalnie. Chciałem to wyrwać. Wow! A to po prostu jest taki ręcznik, którym się wycierasz i on się po chwili jakby o, chowa. I ma taką fakturę bardziej takiego zwykłego, normalnego ręcznika, a nie takiego jednorazowego właśnie. Można?